Cześć, tu Solverize. Rozwiążemy teraz takie zadanie. Suma 30 początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego AN określonego dla każdej liczby całkowitej n większej lub równej od 1 jest równa 30. Ponadto A30 równa się 30. Oblicz różnicę tego ciągu. No w tym zadaniu jest tak troszeczkę to ustawione, tak ułożone, takie są dane, że jest dużo tych trzydziestek. To jest trochę takie mylące. Wypiszmy sobie dane w tym zadaniu. S30, suma 30 początkowych wyrazów ciągu arytmetycznego, ona wynosi 30, czyli to jest tutaj też ta liczba. Poza tym jeszcze po prostu wiemy, że 30 wyraz jest równy 30. No to co możemy zrobić? Oczywiście możemy skorzystać z takiego wzoru na Sn, to jest A1 plus AN nad 2 i razy n. Tutaj przyjmę sobie od razu, żeby było konkretniej, że n jest 30, czyli napiszemy sobie suma 30, no to będzie tak, do pierwszego wyrazu trzeba dodać 30, podzielić to przez 2 i pomnożyć przez 30. Podstawmy sobie teraz dane. Wiemy, że suma 30 jest równa 30. <clears throat> Następnie widzimy, że 30 wyraz też jest równy 30, czyli tu napiszemy sobie A1 dodać 30 nad 2 razy 30. No i teraz w takim równaniu to już masz tylko jedną niewiadomą. Tutaj oczywiście skróci się nam, to będzie razy 15. No i będziemy mogli sobie to równanie podzielić stronami przez 15. Wtedy otrzymamy, że 2 to jest A1 plus 30, czyli po prostu możemy napisać od razu, że A1 to jest minus 28. Czyli w tym momencie obliczyliśmy pierwszy wyraz tego ciągu. No i żeby teraz obliczyć różnicę, no bo takie mamy polecenie, no to skorzystamy sobie z wzoru na AN, dobrze znanego. To jest A1 dodać n-1 razy R. No i oczywiście za AN sobie podstawimy ile? No A30. A30, które jest równe 30 i n też będzie 30. Za A1 będę mógł podstawić już teraz minus 28. Tutaj mam 30 odjąć 1, czyli 29 R-ów. No i jeżeli sobie przeniosę liczbę na lewą stronę, to mam 58, to się równa 29R. No i oczywiście podzielimy sobie przez 29. I w tym momencie już mamy odpowiedź do tego zadania, R równa się 2. Tyle wynosi właśnie różnica tego ciągu. Dzięki za wspólne zastanawianie się nad tym zadaniem. Zapraszam Cię do kolejnego filmu.